Siema, witam was w odcinku z restauracji yy, Una Paszki, śmierdzącej paszki. Będzie bez, bez Sanepid będzie od nas potrzebował łapówki, żeby przejść kontrolę. Więc na spokojnie. Mm. E, no gdzie? Nie no, super, nie? Wziął mi walnął w ogóle te paczki. A później sanepid do mnie, że o, upieprzone wszystko w błocie. Boże. Dzięki. No i co teraz? Open the box. Nie. O, super. Yy. Serio? Ja nie będę nawet tego smażyć? Okej. Ja może to po prostu tu, tutaj tak. Mogę ci tak dać? Bułka. Schabowy. Dobra, na ziemi to na razie położę. O. O, idealnie. O. Nie no, kurde. A. A dobra, bo druga strona się robi. Dobra. Dobra, przez ladę. Masz. Jedz. Dusisz się, krztusisz się. Ej, no nie, nie aż tak złe. Jeszcze tam gwoździ nie powrzucałem. Jeszcze. <gasps> Mogę komuś zarąbać? Bułeczki? Kurde. Myślałem. Wchodził normalnie, musiał wyjść na wózku inwalidzkim. O Boże. Skąd ja wziąłem wtedy tacę? A, stąd. Dobra. Nieważne.
Po co ja tu się gubię? P? H? A. To muszę oddzielnie i tak. Ale gotowy do przewrócenia. Nie, no ja to naprawdę perfekcyjnie się nadaje, nie? Jak ktoś ma inne zdanie, to zaraz go wyjaśnię. To już będę mieć na zapas w razie czego. Tylko wiecie, tak cii, nie mówcie nikomu. Ej, dobra, może... O! Burger Chip. Serwer. Dzień dobry, dzień dobry, proszę tutaj, zapraszam, zapraszam. Dobre kebab... E, <laughs> kebabiki. E, dobre burgery, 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 burgery. Proszę, a jak szybko się robią, widzi pani? Ej, w sumie to nie głupi, nie głupi pomysł, tak zrobić to już na wcześniej. To jest wszystko świeże, wszystko świeże. Mm, co prawda skłamałem. Ale co tam? Dobra, siedem potrzebuję. Dwa, trzy, cztery, pięć. Pan będzie mieć zaraz. Spokojnie. Proszę się nie denerwować. Hu? Tu to, to chyba jakiś medium rare? Znaczy well done, przepraszam. Dobra, szybko, szybkie paluszki, szybkie ręczki. Raz, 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 raz. Proszę jeść. Świeże, bu świeże burgerki i bułeczki też. Będziecie mieli wszystko na widoku. Że to tak naprawdę już leży. No i tak przyjdziecie to zjeść. Jak w maku. Nikt nie wie, ile to tam stoi, ale i tak każdy je. Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam, zapraszamy. A, nie, cash, nie. A, bo, Boże, ja myślałem, że to tylko za Robuxa, to dobra, za level, a które, uuu, trochę będzie. Mm-hmm.
O, idealnie. Mogą trzy osoby aż przyjść. No halo, nie ma was? Odstraszyli się burgerów. A, zakończony dzisiejszy dzień. Hmm. No trudno. Jakiś starter pack. I niepotrzebny. Ej, zarąbiście, mo- może ktoś od tyłu mi wejść i mi zarąbać. Pokczam. Dzień dobry. Oni mogą przy jednym stoliku jeść. Zarąbiście. Mi się to podoba. Jeden stolik. Dobra, zauważyłem już minus. A czy jest ten... Od... Ach, chyba nie. Od zamawiania. O, dzień dobry. Kebabika będzie pan zadowolony. <laughs> Mnie tak już kręci stopami. Kebabika. O Jezu. Coś pięknego. V I P customers. Dobra. To to w kącie walnę. O, gotowce mi już się kończą. Muszę domówić składniki. O, o, market. O Boże, później będzie ser jakiś. Nie, to, to już za dużo.
Spokojnie, zaraz się doczekacie. O, ja mogę tu na dół dać. Subcio. Aha, każdy jakby tak inaczej się trochę gotuje. Mm. Szybko, szybko. Lecimy, lecimy. Bułeczki, raz. Raz. Raz, raz. Dobra. Klientelę tak nie trzymać. O, musiałem tam ci trochę wejść. Czy wchodziłem w twoją strefę komfortu? Nie? No jak super, wiedziałem. Wiedziałem, żeby ci trutki na szczury nie dodawać tam, że będziesz grzeczny. Ja pamiętam, że też były... Nie pamiętam u kogo, ale jakiejś w takiej grze też My Restaurant, coś takiego. Było, że można, do, żeby te napiwki były. O Boże. Zostawiało się wtedy kompa. <laughs> Szło się gdzieś. Się miało dużo napiwków. A nie mogę drugiej wziąć? Nie... Pewnie nie. Co? Unlock house? No, nie działa. Whitelist. Super, będę na czarną listę wpisywać, nie? Halo, jakieś napiwki, coś. Siema, mordo.
Trochę mało się zarabia. No dobra. Teraz mi cheese. A nie można tutaj jakoś Um, ustawić cen? Ten już ze serem, no nie. Teraz z serem będą chcieli. Chociaż droższe będą. Jak się je przez torebkę, tak mi powiedzcie, dobrze? Smakuje wam? Świetnie. No dobrze, że wam smakuje. Dobra. Ale wiecie co? To by było na tyle w tym odcinku. Una Paszki się już zamyka dzisiaj. Proszę wypieprzać. O, mamy tu pana... Przepraszam, czy mogę panu pomóc? A wbić ten, ten mikrofon panu tak głęboko w jedynki, że pan nie będzie mógł wyjąć? No, już wypieprzać. Yy, u Napaszki się dzisiaj zamyka. Ja wam dziękuję za oglądanie. To by było na tyle. My się widzimy w następnych odcinkach. Do następnego. Trzymajcie się. No i pa pa.